Autopromocja. Kręcą cię silniki, osiągi i prędkość. Masz słabość do aut, bolidów, fur i bryk. Zapraszamy na weekendowe spotkania automaniaków w salonie, warsztacie i stacji obsługi pojazdów wybranych przez naczelną kierownicę Chillizet Dagmarę Kowalską. W każdą sobotę od trzynastej do szesnastej włącz się do ruchu. Posłuchaj porad i opinii motoryzacyjnych ekspertów. Bryki Dagmary. Tankują tylko w stacji Chillizet. Autopromocja.
Reklama.
Moda. Najlepsze marki. Szalone przeceny aż do minus osiemdziesiąt procent. Szalony tydzień w Designer Outlet. Przeceny do minus osiemdziesiąt procent i ponad sto trzydzieści marek do wyboru. Dodatkowo do zdobycia bony zniżkowe o wartości stu złotych. Szalony tydzień w Designer Outlet. Od poniedziałku czwartego do soboty dziewiątego października. Tylko w Designer Outlet. Piaseczno Puławska czterdzieści dwa E. Zaszalej na zakupach i odbierz swój bon zniżkowy. Szczegóły na designer outlet warszawa kropka p l.
Przechodzisz czasem przez jezdnię bez rozglądania się? A gdy zdarzy się wypadek? Jak wytłumaczysz, dlaczego nie uważałeś? Bo rozmawiałeś przez telefon? Bo słuchałaś muzyki? Bo spieszyłaś się na autobus? Nie szukaj wymówek. Brak uwagi, pośpiech. Czy to cię tłumaczy? Korzystaj z przejść dla pieszych i zachowuj szczególną ostrożność. Kampania Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego współfinansowana z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.
Jesienią jest tyle do przejścia, a każdy spacer to nowa historia. Rozpocznij ją na e-obuwie. Trwają stylowe zakupy na e obuwie kropka p l. Skorzystaj z rabatu do minus trzydzieści procent na wybrane nowości. e obuwie kropka p l. Tu zaczyna się nowa historia.
Jak myślisz, kiedy jest najlepszy moment na wymianę auta?
Teraz jest najlepszy czas na zmianę. Przesiądź się na nowsze w Das Welt Auto. Wystarczy jedno spotkanie, na którym wycenią Twój samochód, zaproponują korzystną cenę i zaoferują nowy model.
Wow, no to jadę.
Wymień, sprzedaj lub kup pewnie. Do zobaczenia w najbliższym salonie Das Welt Auto lub na w w w kropka das welt auto kropka p l.
Wszystkich miłośników teatru Galeria Młociny zaprasza na Teatr na Leżakach. Przyjdź i obejrzyj spektakl Klapsy w wykonaniu teatru Pijana Sypialnia. Już w czwartek, siódmego października o godzinie dziewiętnastej. Wstęp wolny. Szczegóły wydarzenia na w w w kropka galeria młociny kropka p l.
Tydzień super okazji dla Twojego domu z Obi. Wybrane elektronarzędzia Stanley, Einhell, Makita, Metabo, Bosch, Black and Decker nawet do dwudziestu pięciu procent taniej. Oferta ważna do dziewiątego października lub do wyczerpania zapasów. Szczegóły w regulaminie. Zrobisz to z Obi.
Już w ten weekend przyjdź na jesienną edycję targów Jestem Slow. W warszawskiej Elektrowni Powiśle spotkasz ponad sto sześćdziesiąt marek autorskich. Moda, biżuteria, kosmetyki i wzornictwo. Partnerem targów Jestem Slow jest Chillizet. Więcej na jestem slow kropka p l.
Warzywa i owoce mają supermoce. Akcja zbierania maskotek z kolekcji Disneya w Lidlu trwa. Zbieraj pieczątki za zakupy i wymieniaj je na maskotki. Pamiętaj, by wrzucić do koszyka owoc lub warzywo. Czy wiesz, że pieczątki możesz zbierać całą rodziną? Maskotkę odbierzesz za jeden grosz także wtedy, gdy komplet pieczątek będziesz mieć na kilku kuponach. Disney. Jeszcze więcej zabawy. Informacja o artykułach wyłączonych z akcji w regulaminie na w w w kropka lidl kropka p l. Bezpieczne zakupy w lidlowych cenach.
Reklama.
Chillizet. Stacja Chill Out.